Dzięki. Dzięki Ci, Panie, że nadal żyję i oddycham. Za to, że z kielicha Twego dobroć ja wciąż łykam. Za rodzinę i przyjaciół, których cały czas szanuję. Za naturę i gwiazdy, wśród których lewituję. Za piękno miłości, którą codziennie smakuje. Chociaż nie raz pewna rzecz mnie nurtuje. W sercu źródło żalu wciąż ono się wylewa, kiedy człowiek człowieka uważa za frajera. Przepraszam za głupoty, które w życiu popełniłem. Przyznaję się do tego, wciąż w grzechu żyję. Staram się naprawić wszystko, bo łez ja nie kryję. Nie zawsze mi to wychodzi, wiem, Boże, wybacz mi za każde słowo złe wypowiedziane i czyny myśli, których jest mi teraz wstyd. Proszę Ciebie, wybacz nam to, że w każdej sekundzie człowiek popełnia zło. Wołam do Ciebie, czy słyszysz modlitwę mą? Pragniemy miłości, gdzie serca są zakryte. Pragniemy w pokoju żyć, poczuć ciepło naszych dusz. Oddaję Ci się, Boże, i tak na zawsze już. Wołam do Ciebie, Boże, czy słyszysz modlitwę mą? Pragniemy miłości, gdzie serca są zakryte. Pragniemy w pokoju żyć, poczuć ciepło naszych rąk. Oddaję się Tobie, Boże, i tak na zawsze już. Podnieśmy wspólny głos, niech usłyszą nas niebiosa. Niech wielbi Ciebie, Panie, nawet kropli rosa. Złóżmy ręce do modlitwy, bo tak jest nakazane. Prośmy o spokojny fundament, o promienistą radość i o życiowe szczęście. Przeprośmy za błędy i naprawiajmy je jak szybciej. Dziękuję za to, że nadal nam jest pisane spotkać się z Nim przy tej anielskiej bramie. Porzućmy smutki i błahe zmartwienia. Trzymajmy się przy Bogu, tyle mam do powiedzenia. Pójdźmy w jedno miejsce, by słuchać Jego słów. Proszę o Stwórcę, mów dalej, tylko do mnie mów. O dobroci i miłości, o zbawieniu świata. Bóg jest miłością, a kusicielem szatan. Wołam do Ciebie, czy słyszysz modlitwę mą? Pragniemy miłości, gdzie serca są zakryte. Pragniemy żyć w pokoju, poczuć ciepło naszych dusz. Oddaję się Tobie, Boże, i tak na zawsze już. Wołam do Ciebie, czy słyszysz modlitwę mą? Pragniemy miłości, gdzie serca są zakryte. Pragniemy żyć w miłości, w pokoju. Też oddaję Tobie się, Boże, na zawsze już.
Dzięki. Hary. Modlitwa 2015. Nara.